Siemaneczko, siemaneczko, witam was serdecznie. Japa mi się cieszy, bo dawno nie byłem na wykopkach, coś ponad chyba dwa miesiące. Także no grubo jest, piękna pogoda. We Francji to już wiosna, więc stwierdziłem, że wyjdę dzisiaj z detektorem. Jest sobota, dziesiąta godzina. Zobaczymy, jestem u siebie w robocie, na jabłkach. Mam takie jedno miejsce do sprawdzenia. Z jednej strony tam leciała stara droga, ona tam przez całe te jabłonie, przez te, ona tam leciała i tutaj właśnie w tym, w tym, w, dawniej wcześniej leciała tutaj stara droga i tutaj był ruch duży. Więc ja tutaj już znajdowałem jakieś stare monety, jakieś pierdołki, ale nigdy nie skupiałem się na tym miejscu, bo było dość zaśmiecone. Zawsze po prostu nie, jakoś nie, nie poświęcałem na to czasu, nie? A teraz, że mam dużo czasu, dawno nie chodziłem, dużo motywacji, więc poświęcę ten czas na to miejsce. Jak nic nie znajdę, to nic nie znajdę, ale sama, sam wypad mi to wynagrodzi, także lecimy, nie przedłużam i widzimy się przy pierwszym dołku. Yo! No i skończyłem pierwszą alejkę w tą stronę. Same śmieci. Nic ciekawego. Ale tutaj wyszłem i już wpadło coś ciekawszego, ale nie wiem, co to jest. Ciężkie. Chyba mosiężne. Jeśli się nie mylę. Tutaj jest jakieś wejście, ale nie wiem. Nie wiem, co to jest. Jakaś taka kulka, ale... Kulka, nie kulka, ale... Od czego to mogło być? Może jakiś odważniczek? Dość ciężkawy, powiem wam. A tutaj taki gwint. Nie wiadomo na co. Ciekawostka. Jako pierwszy fant. Lecimy dalej. To była dziura. Machłem Deusem. Kolejny sygnał. Eee, haha. Jest tutaj. Już myślałem, że, że nie znajdę. Że położyłem i nie wiadomo gdzie jest. Ale jest moneta. Mamy monetę, ale chyba zeżartą. Chociaż coś tam na niej widać. Jakiś lekki awersik. Pewnie Ludwiczek. Maybe, może, maybe, maybe. Może Livre de France, Livre de France, ale trudno stwierdzić. Albo i nie, albo jest starszy. Double turn maybe. Może. Także nie wiem, ale jest moniaczek pierwszego dnia. Super. Dosłownie chodzimy pięć minut. Lecimy dalej. Jak widzicie, tutaj Tutaj, tutaj zostały wyrwane drzewa. Wczoraj były palone w piątek. I tak zostały podzielone. Tutaj jeden, jeden hektar chyba, no niecały. I tam drugi. I tutaj jakby trzeci, ale to jest tak mniej więcej, nie, to nie, nie ma chyba hektar, hektar. Ale chodzi o to, że powyrywali tutaj drzewa, później prawdopodobnie będzie też tutaj dyskowane. A droga leciała, teraz wam mogę pokazać, gdzieś stąd jakoś tutaj leciała i tam, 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 tam. I tutaj się coś działo. Mi tutaj zawsze też lokalsi mi mówili, że żebym tutaj szukał, bo tutaj mogło coś być, nie? Także nie wiem, ale co do sygnału, mamy tutaj sygnał. Zielone się zaświeciło. Op. Mamy kółeczko jakieś takie płacidełko jakby, czy coś z brązu. Także zacnie, coś starego, coś starszego. Ale czy stare, to nie wiadomo. Nic, lecimy dalej. I kolejny sygnał. I mamy chyba moniaczka. Okrągłości jakieś, a może guzik? A może i guziol. <laughs> Hej, kurde. Ale nie wiedziałem, że mnie tak guzik będzie cieszył. Ale jest guziol. Pusty, nic na nim nie ma, łóżko zerwane. No ale jest guziczek. Także zacnie. Lecimy dalej. Chwilę przerwy sobie robię. Ciepło, kurde, musiałem ściągnąć bluzę, bo nie wychodzę. Potrzebnie ścią- też założyłem długie spodnie, bo jest tak grzeje. Jestem cały mokry, ale nieważne. Jak wiecie, dawno mnie nie było. Kurde, skupiłem się na moich pasjach, oczywiście na sporcie. Też wróciłem do... Byłem ostatnio na treningu kickboxingu, bo wracam powoli na, do, do, do mojego klubu, bo kontuzje wyleczone. Mam oczywiście nową, nie, nie, nie chwaliłem się wam, także mam prawdopodobnie przepuklinę. Yy, podczas wykonywania ćwiczenia mi wyszło po prostu. Ale nie jest to duże, jest to mała rzecz. Jadę właśnie za tydzień na prześwietlenie, zobaczyć, co tam się dzieje. Czy jest potrzebny zabieg, czy nie, ale raczej pewnie tak, bo będzie trzeba to schować. Jest, taka, jest takie wypuchnięte coś i będzie trzeba to pewnie schować, zakryć. Tak. Już mi to opowiadali, jak to mniej więcej wygląda. Więc z jednej kontuzji do drugiej, ale nie poddaję się, coś tam sobie trenuję delikatnie, żeby, żeby utrzymać formę. No ale co, widzicie, skupiam się na, na własnych pasjach. Jak widzicie, nie, nie, jak niektórzy mogli zauważyć na Facebooku, jak ktoś jest u mnie w znajomych, że tam zacząłem trenować chłopaczka, założyłem nową stronę, bo chciałem iść trochę w tym kierunku. Jest to mój po prostu tak jakby drugi zawód i chciałem iść w tym kierunku działać, dlatego praktykuję. I to, że, że wziąłem sobie chłopaczka i szkolę go za darmo, no to był już mój wybór. A wiecie, są, jest, jest parę negatywnych opinii na temat tego, że, Że, że jest chłopak z Afganistanu, że imigrant i w ogóle. Ech, co ja mogę powiedzieć? Nie jeden raz człowiek się przekonał, że Polak Polakowi potrafi tak dopiec, tak oszukać za granicą czy gdziekolwiek. A potrafią oceniać ludzi, których nie znają z dalekich krajów, <laughs> w cudzysłowie, nie? Nie znają chłopaka, chłopak naprawdę przeżył no, ciężkie miał życie. Rodzina mu choruje, cały czas wysyła pieniądze tam dla, dla rodziny, pracuje, nigdy nie opuścił dnia roboty. Wi- wiadomo chyba, że tam jakieś były naprawdę ciężkie tematy, jak, jak ból zęba i to taki, że już naprawdę miesiąc czasu nie mógł wytrzymać i z bólu. Także też jest ciężko z tymi dentystami, bo jest ich mało bardzo i nie ma miejsc, ale nieważne, nie o to chodzi. Chłopak jest naprawdę do, bardzo dobry chłopak. I gdyby nie był dobrym chłopakiem, to bym go kurwa, to bym się z nim nie zadawał, taka jest prawda. Ja, ja naprawdę segreguję ludzi. Ciężko jest mi znaleźć znajomych, bo ich szybko segreguję. Jak poznaję i widzę, że jest ktoś fałszywy, to urywam z nim kontakt, bo nie potrzebuję takich ludzi u mnie em, w życiu. Ale jak widzę komentarze i tam jakieś podśmiechujki, że, że, że aha, imigrant, a, aha, skąd go wziąłeś, czy coś. Chłopie, zastanów się nad swoim życiem, nie pisz głupich komentarzy, bo to jest niepotrzebne. Wy, wywalone mam zresztą na to, ale denerwuje mnie tylko to, że świadomość tego, że nie znasz człowieka, a oceniasz. A chłopak naprawdę pracuje, odkąd przyjechał do Europy cały czas pracuje, ciężko, wysyła pieniądze dla, do chorej, do, dla chorej mamy, dla chorego brata, który ma naprawdę od, od, od dziecka choruje i naprawdę potrzebuje leczenia. I zostaje mu przeważnie na przeżycie co miesiąc trzysta euro plus rachunki. Więc naprawdę, jak ja widzę takie komentarze, to mi się normalnie mam ochotę po prostu taką osobę wziąć i, i, i strzelić po prostu w pysk, żeby się... Bo czasami słowa nie działają, nie? Naprawdę, nie oceniajcie ludzi po wyglądzie, po propagandzie w telewizji. Tylko kurwa wyjdźcie z waszej bańki, przejedźcie się gdzieś, kurde, nie wiem, za granicę, pozwiedzajcie kraje, zobaczcie, jak ludzie żyją, jak są gościnni, jak są mili, jak przejedźcie się, zresztą oglądnijcie sobie na przykład Podróże wojownika. E, bardzo fajny chłopak nagrywa filmy z podróży, był właśnie w Afga- Afganistanie i nagrywał tam i sam chwalił ludzi z Afganistanu. Oprócz oczywiście talibów, wiadomo, że talibowie terroryści i tam przejęli władzę nad tym krajem, ale Nie znaczy to, że wszyscy są terrorystami. I naprawdę wkurza mnie to, że ludzie pakują wszystkich do jednej bańki. To tak samo jakby was ktoś wrzucił do jednej bańki z, z, z terrorystami, czy z bandytami, czy z kimkolwiek. Też byście się źle z tym czuli, nie? Albo jak mówią, że Polacy źli, czy coś, bo jeżdżą takie debile e, za granicę, chleją, ćpają, robią burdy, a później opowiadają, że Polacy to alkoholicy i, i debile, bo robią burdy co chwilę. Więc to nie ma znaczenia, czy jesteś Polakiem, kurwa, Niemcem, Hiszpanem, Francuzem, Afgań-, Afgańczykiem, czy kimkolwiek. Jeżeli jesteś dobrym człowiekiem, to tym dobrym człowiekiem będziesz i nic tego nie zmieni. Tylko ludzie po prostu są głupi i głupio oceniają bez powodu po prostu, nie? Także denerwuje mnie to niesamowicie. Lepiej ugry-, czasem jest się ugryźć w język, jak coś napisać. I taki przekaz dla was, bo naprawdę mnie to irytuje. Więc ja wracam do poszukiwań, a wy się zastanówcie nad tym, bo naprawdę to jest głupota i po, po co, po co mamy się nienawidzić, nie? Znaczy, ja rozumiem, są różni ludzie, jedni są źli, jedni są dobrzy, jedni są zamknięci w swoich bańkach i takiemu nie przegadasz, po prostu jest zmanipulowany i nie przegadasz takiemu. Ale dopóki nie zacznie taka osoba podróżować, wyjść z swojej strefy komfortu, to tego świata nie pozna i nie będzie wiedziała, jak ci ludzie się zachowują, jaką mają kulturę, co i jak, więc taki przekaz ode mnie i widzimy się w kolejnym dołeczku. Yo! No i mam po krótszym czasie sygnał, jest monetka. Ja mówiłem wam, że tutaj wychodzą, wychodziły stare rzeczy i mamy w bardzo, bardzo dobrym, w miarę bardzo dobrym stanie Gastona. Gaston Leon typ A. Zacnie. No nie jest to jakiś tam najlepszy stan, ale, ale rzadko się trafia, zwłaszcza postać Gastona w dość dobrym stanie. Jest super. Mamy, ja mam przykład oczywiście wkleję, ale mamy kolejną monetkę, chyba data jest nawet tysiąc sześćset trzydziesty rocznik. Także pięknie, super dzień, piękna pogoda, relaks, śpiew ptaków, wiosna. <laughs> Pozdrowienia z Francji. Patrzcie, pięć lat pracuję w tej firmie. Na jednej ręce mogę policzyć, policzy, policzyć, ile osób moim zdaniem było normalnych w przeciągu tych pięciu lat. Może, no, na, na jednej ręce, no niestety, nie?
Tyle ludzi e, poznałem, którzy okazali się w jakiś sposób normalni, e, życzliwi i, i niefałszywi. Nie wiem, jak określić definicję normalnego człowieka w moim, moja definicja. Normalny człowiek, no to jest człowiek taki, który na przykład e, nie jest fałszywy, czyli, że na przykład jak e, nie wiem, na przykładzie pracy, no może innej pracy ogólnie, znajomości. Wyobraźcie sobie, przychodzi ktoś do ciebie, czy w pracy gadacie sobie, wszystko jest fajnie, śmiesznie ten, a zaraz się dowiadujesz, że za plecami on gość on, o, o tobie mówi, że jesteś gejem, albo pedałem, albo, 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 albo nie wiadomo kim, e, że, że, że kawałem chuja, czy, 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 czy debilem, bo po prostu, nie wiem, załóżmy, nie umiesz języka dobrze, nie znasz, no to już cię, no to już cię skreślają, bo no, no debil, bo nie, nie zna języka, nie? Albo inne rzeczy, że nie potrafi jednej rzeczy zrobić, to nie znaczy, że <laughs> nie potrafi innej rzeczy zrobić. Też jest takie ocenianie właśnie małostkowe, że, że na przykład jedną rzecz człowiek zrobi źle, to już jest wrzucany do beczki z, z, z nie, nieudacznikami, nie? Także tacy ludzie moim zdaniem są fałszywi, w sensie, że też znajomości, że na przykład udają kogoś, kim nie, nie są, nie? Że na przykład tutaj ci się śmieje w twarz, jest wszystko miło ten, a za plecami już jest w swoim kierunku coś innego, nie? Że myślą tylko o sobie, nie myślą o drugim człowieku. Ja wiem, że to jest ciężkie myśleć. Wiadomo, że jak przychodzi o kwestie takie już survivalowe, że, że jak chodzi o przetrwanie, to wybierzemy najbliższą rodzinę, wiadomo. Ale dopóki nie żyjemy w takich czasach, w których nie potrzebujemy walczyć, e, brać udział w wojnach e, na razie, to możemy zadbać też o drugiego człowieka, bo to, to tylko świadczy o tobie. Jeżeli jesteś narcyzem zamkniętym w sobie i, i dbającym tylko o siebie, no to tak jak mówię, dupa, zamknij dupę i, i, i siedź sobie w tej swojej bańce i nie komentuj, nie? Czy tam ogólnie nie odzywaj się na tematy, których, o których nie, o których nie masz pojęcia i nie znasz. Także naprawdę, moja definicja fałszywego, takiego właśnie fałszywego człowieka jest właśnie taka, że przez takie właśnie zachowania tracisz, tracisz na przykład u mnie już wizerunek, nie? Dużo ludzi poznałem, ma, na dużej ilości ludzi też się przejechałem, e, bo było i od damskich bokserów, i od przekrętów, i od sprzedawczyków. Także no naprawdę, nie, nie może niedługo żyję na tym świecie, ale z, z roku na rok przekonuję się, że naprawdę Trzeba segregować, no trzeba segregować znajomości, bo, bo można się przejechać, a ja nie chcę się przejechać. <laughs> I, i wolę być sam albo mieć garstkę ludzi uczciwych, lojalnych, jak mieć masę znajomych i co drugi to jest kurwa, nie? E, w cudzysłowie, nie? Bo to naprawdę jest ich, jest masa ludzi, która potrafi ci się w oczy podśmiechiwać, przydobywać, wie, wiecie, lizać ci po prostu dupę, a za plecami będzie tobie mówiła najgorsze rzeczy. Więc uważajcie na siebie, uważajcie na jak oceniacie, oceniacie kogokolwiek, bo naprawdę, ja mówię, przez pięć lat poznałem może pięć sześć osób, których mógłbym, e, wie, wiecie, podzielić się prywatnymi rzeczami i wiedziałbym, że nie wyszłyby one na świat dzienny, że nie są tak fałszywymi i nie zależy im tak bardzo na jakichś, jakichś w cudzysłowie benefitach, których nie ma. Wiecie, tutaj na przykład są ludzie, którzy sprzedają do szefa czy do kogoś, sprzedają, że ten nie robi, tamten nie robi, ale nie mają z tego dosłownie nic, nic nie mają. Jedynie co mają to, to słabe, no jeszcze, jeszcze gorsze plecy u szefa, bo szef nie lubi sprzedawczyków, ale oni tego nie rozumieją. Nie chodzi tylko o sytuację w robocie, chodzi o ogólnie, że ludzie się tak zachowują czasem, jak, jak świnie, po prostu jak, jak naprawdę świnie. No i, no i żyje, no, no i trzeba żyć z takimi gównami. No i patrzcie, może nie gównami, przesadziłem, ale e, ludzie są świniami, nie? Bo ja tutaj żyję już tyle lat, znaczy już prawie dziewięć lat i naprawdę przez ten okres dużo, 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 dużo poznałem osób i naprawdę większość była fałszywymi e, dziadami, <laughs> którym, którym nie warto było po prostu poświęcić czasu. Teraz jak, jak przestałem unikać, e, mm, tylko tam na cześć, cześć ludziom powiem, ale czy tam dzień dobry, a, ale tak, żeby jakieś tam e, e, pogadać czy coś zagadać, to a już nie mam na to naprawdę siły, bo, bo za, teraz jest fajnie, śmiesznie, ha, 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 a za miesiąc znowu będzie robił dalej to samo, nie? I to jest takie, taka para, to jest taka, to jest taki cyrkl, nie? Że takie, takie koło się kręci, że tutaj się liże dupę, zaraz ci ją obrabia, tutaj liże dupę, zaraz ci ją obrabia. Tylko że gdzie są jakieś, nie wiem, co ta osoba na tym wygra, nie? Na byciem takim dziadem, takim najgorszym typem ślizgiego człowieka. Jest ich naprawdę dużo, sporo, powiem wam. Jeden, jeden od drugiego nie lepszy. I, i pytam się po co, nie? Ja odkąd nie dbam o rzeczy materialne, pieniądze. Wiadomo, pieniądze są ważne, że jedynie tyle, co tam na utrzymanie dzieci, żeby dzieciom wysłać, czy żeby na jakieś tam wakacje mieć, czy coś. Ale nie dbam o rzeczy materialne, bo ludzie głupieją. Yy, szale, no, nie wiem.
Szaleją na punkcie rzeczy. I to jest, no, moim zdaniem głupota, nie? Bo i tak na końcu nic nie ma znaczenia. Taka jest prawda. Możesz być, to ciekawy podcast ostatnio słuchałem, możesz być biliarderem, ale umrzesz i te pieniądze przepadną. Będziesz bankrutem, bo jeżeli nie będziesz miał rodziny, nie będziesz miał komu odziedziczyć tego, to ten majątek ci przepadnie. Więc jak będziesz takim narcyzem zamkniętym w sobie, dusi groszkiem, ee, samotnikiem, no to tyle ci tylko uświadomię się w tym temacie, że, że te pieniądze, które zbierasz i tak strasznie o nie walczysz, czy tam o te rzeczy materialne jak dom, fajna fura, super buty, ciekawe, nie wiem, kurde, zadłużanie się w kredyty, no to i tak na końcu nie ma znaczenia, bo i tak e, <laughs> do ziemi pozostaniemy pochowani w prostych ciuchach i, i robaki nas zjedzą, albo tak jak ja prawdopodobnie mnie spalą i tyle. <sighs> Strasznie mnie to męczy ten temat, ale muszę się wygadać. Gdzie mogę się wygadać, jak nie tutaj, nie? Zwłaszcza, że mam naprawdę fajną widownię. Nie wiem, czy mnie zrozumiecie, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Możecie dać znać w komentarzu, czy też macie takie sytuacje w pracy, czy w życiu codziennym, że jest naprawdę wokół was tyle fałszywych ludzi, albo podejrzewacie kogoś, że może być fałszywy, ale dalej utrzymacie z nim kontakt, bo, bo tak naprawdę jest fajną, miłą, sympatyczną osobą. A tak naprawdę yy, w realnym życiu po prostu może ma w tym jakiś cel, może oszukać, może okraść, może, może zmanipulować, może, może nie wiem, wykorzystać cię do jakichś różnych celów. Uważajcie na siebie, bo mi może aż tak bardzo złych rzeczy się nie przytrafiło, ale, ale poznałem masę fałszywych ludzi czy damskich bokserów, i którzy uważają się za naprawdę lojalnych, super ludzi, najlepszych na świecie, że to oni to są najlepsi, nie? Reszta to są gówno, nie? No i właśnie ta, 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 takie podejście do życia, no to, no to z takim podejściem do życia to, na, to, to już widać, to samo sobie, sam o sobie świadczysz, jakim jesteś człowiekiem, nie? Jeżeli jesteś takim narcyzem. Więc nic, nie przedłużam, zrobiłem sobie chwilę przerwy, lecimy dalej. Zostało mi tutaj jeszcze połowa. Zobaczymy, co wpadnie, nie? Lecimy, ją. Kolejny sygnał. Mamy coś ciekawszego. Mamy zegarek. <laughs> Ale jakiś dziad. Stainless steel. Stanley. Mm. No, stainless steel. No ale jakiś taki. <laughs> Jakiś taki, kurde. Jakiś taki, kurde, zegarek.
Nic. Raczej nic e, ciekawszego. Back, rack, steel back. Stone steel back. Mm, jakieś dziadostwo. Ale jest zegarek. Także zacnie. Kolejny fancik. Lecimy dalej. No mi zostało jeszcze tutaj te dwa pasy. A później są tylko te alejki, twardsza ziemia. Na razie chodziłem po tych, e, po tej ziemi, co została ruszona trochę. Taki piaseczek jest. Teraz wpadło mi taka ciekawostka, taki scyzoryk kolekcjonerski. Już mam ich parę. Myśliwi je po prostu używają. Jak macie, macie jakąś kurde ekipę, no to każdy z nich ma jakiś scyzoryk z różnymi postaciami. Tutaj jest akurat nowa postać. Eee, gościu na rowerze jakiś, jakieś zdobienia fajne. Ciekawe. Ciekawostka. Mam już parę takich, znalazłem i w lesie, i na winnicach, i na jabłkach. Także no, taka ciekawostka dla fanatyków. A ja nie przedłużam i lecimy dalej. No, jeżeli weszłem już w drzewa, tam już na razie skończyłem. I jeszcze tutaj przejdę może tam i z powrotem, bo już jestem tu przy, przy końcówce. I będę się zwijał, ale mamy monetę. Mam monetę Narex, ale nie wiem dokładnie, co to za moneta. I będzie ciężko mi może kurią zidentyfikować. Ale może nie, może jest to po prostu dobry ton. Gdzieś okres Ludwika trzynastego. Ale nie wiem. Słabo widać strasznie. Coś tam pisze, ale widać jakąś postać, ale... O, tutaj. Ale słabo. Ja chyba wiem, co to jest za postać. Ja wam wrzucę, mam chyba przykład tej monety, wam wrzucę przykład podobnej monety. No ale niestety stan kiepski, ale jest kolejna monetka. Także zacnie. Lecimy dalej. No i teraz mamy już prawie na odchodne część od klamerki. Tutaj jakieś zdobienie, ale tylko część. Szkoda. No ale mamy tutaj zdobienie fajne, więc się włączyłem. A ja co, już auto jest tam, idę tutaj do końca. No i będziemy się zbijać. Zostawię to miejsce na przyszły raz. Więc no widzimy się albo do, przy kolejnym dołeczku, albo na podsumowaniu. Yo. Jednak jeszcze robiłem, zrobiłem sobie jedną alejkę. Mamy monetkę, nic ciekawego nie wpada. Ale jest moneta, dwadzieścia centów. Stare franki.
No zawsze coś. Zawsze to moneta, nie? Nic. Lecimy. No teraz już oficjalnie mogę powiedzieć, że ostatni sygnał i to bardzo ładny sygnał, fajny. Mamy przęślnik. Także prawdopodobnie się jakieś średniowiecze może. Nie wiem. Ładne, zdobione. Wow. Piękny, gruby, ołowiany przęśnik. Także super. Kolejny do kolekcji. A ja co? Zostało mi dosłownie tutaj trzy metry. Idę do auta, zrobię wam podsumowanie. Może, <laughs> jak mi się będzie chciało, i widzimy się za, nie, za chwilę. No i witam was na podsumowaniu. Jak widzicie, jakieś pierdółki powpadały. Tutaj brązidła dwa nawet wpadły, jedno nie pokazywałem wam. Dwa guziczki. Tutaj jest jeszcze takie z jeansów. Guziczek. Jakieś pokrętełko. E, jakieś zębatka od zegarka może dużego jakiegoś czy coś, nie wiem. Albo zębatka od czegokolwiek, <laughs> nieważne. Eee, ten kawałek scyzoryka, blaszka od scyzoryka. Tu mamy zegarek. Zegarek, klamereczka, raz, dwa, trzy, cztery monety. Przęśnik. Tutaj z tych monet, no to widzieliście, tu jest zepsuta, ale jedna z lepszych, no to ten Gaston naprawdę. Czekajcie, bo tu jest słabo. O, tu was, wam obrócę. No piękny jest, no. Jak na miedzianą monetę fajnie zachowana. Tutaj mamy awersik, tył, typ A. Więc naprawdę fajna moneta. No i ten przęśniczek na sam koniec też ładny, stary. Więc jak się podobało, oczywiście zostawcie jakiś ślad po sobie. Ja postaram się nie denerwować, ale niestety trzeba. Czasem i nie, nikt mi nie powie, że a nie przejmuj się albo olać takich ludzi. Właśnie nie, nie powinniśmy olewać takie osoby, tylko właśnie powinniśmy jeszcze bardziej to nagłaśniać i mówić o takich ludziach, żeby może im się kopułka przestawi, co jakiś, jakiś coś zębatka, coś im się przestawi i może zmienią pogląd na, na świat, ale jak na razie to można tylko mieć nadzieję. Ogólnie auto mam inne, <laughs> jak zauważyliście. To nie jest moje, tylko pożyczone od mamy mojej dziewczyny. Eee, bo moje już nie ma, nie, nie przeszło, nie nadawało się nawet na przegląd, więc poszło na złom. I nowe auto będę miał w, za jakiś tydzień, dwa, więc jak się podobało, oczywiście już zresztą to mówiłem, zostawcie jakiś ślad po sobie i widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam. Yo.